A w dzisiejszym odcinku Motorola G siedemdziesiąt trzy pięć G po kilku dniach użytkowania. Odcisk palca, bam, szybciutko. Bam, zobaczcie. Bam. A mam taką swoją tapetę, gdyż w rozpakowaniu widzieliście, że miał problemy tutaj z ruchomą tapetą. Tutaj chodzi wszystko płynnie, sto dwadzieścia herców, zobaczcie, pięknie. Jak i menu. Nagrywamy w sześćdziesięciu, więc będzie to widać. Płynnie wszystko, pięknie. Ale gdy na przykład chcemy sobie zmienić tapetę i nie zrobimy tego w ten sposób, co mnie strasznie denerwuje, tylko musimy sobie tutaj wejść na inną tapetę. Zobaczymy live wallpaper, a szczególnie ta, bo wszystkie te live wallpapery. I sobie zatwierdzimy. Szybko się zmienia, ale zobaczcie, co się stanie. Mimo najnowszej aktualizacji, która była wczoraj. Zobaczcie, jak, jak spadł klatkarz. Tu jest, nie wiem, mniej niż trzydzieści. No, nie wygląda to dobrze. I tutaj też. Zobacz. Uch. No, to jest różnica, patrz. No. Ale jest to kwestia stricte. Czyli da się tak, czy się nie da? Nie da się tak. E, stricte oprogramowania. Ustawmy sobie tapetę jakąś inną. Niech będzie ten padzik. To jest zdjęcie sto megapikselowe. Zdjęcia wychodzą niezłe. No i tu już powinno być w porządku. I teraz powinno to chodzić. Zobaczcie, widzicie? Optymalizacja urządzenia. To jest tylko to, bo tutaj procesor nie jest jakiś taki strasznie słaby. Nie, to nie o to chodzi. Coś te, te yy, optymalizacja tych tapet, które najwidoczniej zżerają cały procesor, jakoś są źle zoptymalizowane. Okej, dobrze, to to już pomińmy. Idziemy dalej. A idziemy w sferę audio. A w sferze <laughs> audio. Nie, nie, żeby nie stryknęli. No copyright. Wejdźmy sobie wideo. No muszę wam powiedzieć, że audio jak zwykle w Motorolach gra pięknie. Większość tych Motoroli ma zainstalowane Dolby Atmos, dobrej jakości głośniki. Na tym tutaj nie zaoszczędzili. I to mi się podoba, bo audio i wideo to jest podstawa do konsumpcji.
Może być piękne wideo, ale jak jest słabe audio, no to już jest wielkie zniesmaczenie. I tutaj nie zawodzi, jest wspaniale, głośno. Można nawet powiedzieć, że podchodzi pod flagowe tutaj doznania audio. Aczkolwiek głośniki, ta, ta barwa nie jest bardzo ciepła, jest taka pośrodku, nie jest również płaska, taka po stronie ciepłej, ale nie za bardzo, rozumiesz, jest okej, no i uszy nie bolą, można tak powiedzieć, bo gdzie na przykład w iPhone'ie czternaście Pro, no dla mnie to nie był dobry experience, uszy, <laughs> była tam zbyt zimna barwa, pięknie, ale za, za zimno, tu jest dobrze, tu jest dobrze, czym cieplejszy dźwięk, tym bardziej taki przyjemny dla ucha jest. Okej, dobra. Benchmark, zobaczymy sobie, ale to zdjęcie z tego Pixela, to już jeszcze do tego wrócimy. Yy, zrobiliśmy ze, ze zdjęcia tapetę. Oj, brudny pad. Fuj! Nie umiesz ty, <laughs> ty gadzie. Brudne paluchy. Dobra. Yy, benchmark. No i niestety tutaj to jest, to są te dane, to jest ten procesor. Proszę bardzo. I tutaj, co jest bardzo dziwne, nie ma historii. Ja nie wiem, co się stało z historią. Robiłem benchmark. Czy ja go muszę zrobić jeszcze raz? Co to za głupota jest? Dobra, no zróbmy jeszcze raz, no. I oto, oto ten wynik w benchmarku, co muszę zobaczyć, Pocophone obok. No i ten wynik jest podobny lub w singlu nawet większy niż w Pocophone, więc to nie jest tak, że ten smartfon ma jakiś słaby procesor czy coś w tym stylu. No tutaj jest wręcz podobnie, można powiedzieć, że kwestia różnic tutaj jest bardzo, bardzo niska. Czyli te, te glitchowanie tapet to jest według mnie w stu procentach optymalizacja tapety, opro-, oprogramowania. No dobrze, ale jak ten smartfon spisuje się w sferze gier? No i muszę wam powiedzieć, że bardzo dobrze połączył się z padem. Co to oznacza, że gdy parujemy go z padem, czyli przyciskamy przycisk i wyskakuje nam okienko, czy sparować, klikamy tak i tyle. Bardzo podoba mi się to. Fajnie, szybko, nie trzeba szukać gdzieś, próbować, połączyć, przyciskać guzików i tam przyciskać guzik też trzeba. Ale szybkie parowanie to jest to, czego yy, potrzebujemy. Dobrze, zobaczmy sobie grę. Będziemy tak, będziemy grać w grę. Jest y, dedykowana aplikacja tutaj do gier. Mamy High Performance, Share, Settings, Freedom, Screen Record, czyli możemy streamować, znaczy możemy nagrywać, nie streamować. Lock Mode, Screenshot, Share, no to tutaj też możemy się podzielić, yy, blokować yy, rozmowy, to też możemy zablokować. Allow, tak.
Jest i padzik. Jedziemy, szybko się załadowało. No i jakaś tam multi opcja. Może coś wy-, wybierzemy sobie jakąś mapę. No albo dwadzieścia na dwadzieścia, żeby było mu ciężko, prawda? Żeby go troszeczkę tak przyatakować. No dobrze, zobaczymy. Szybko się wgrało, pięknie. <clears throat> Widzicie, klucz to właśnie optymalizacja. No i teraz zobaczmy, jak tu się...
Enemy in sight. Sniper.
Dobra. Płynnie widać, że wszystko chodzi.
Domination.
Coś, to, coś tam delikatnie błysło. Lecimy.
Capture the objectives. Enemy taking A. We're capturing C. Enemy has A. We captured Charlie. We're capturing B. Enemy taking B.
O, z boku, ale mnie rozwali. Coś się za kamery patrzyłem. Eee, nie zwalaj na wszystko, tylko nie na swoją tutaj moc gry, jak to mówię.
Enemy has B. Enemy contact. We lost the lead. We're capturing Alpha.
Dawaj go, dawaj go. Czy na mapa troszkę się nie zmieniła?
We're capturing Bravo.
Zmieniła się troszkę ta mapa, takie wrażenie mam. Układ tej mapy, a mnie.
Targets in sight.
Nie zmienił się, wydawało mi się tylko. Cholera.
We're capturing B. We're capturing A. Down. Be advised, hostile sentry gun spotted.
Wow.
Be careful. Enemy swarm activated.
Wlaliśmy, wlezliśmy na respawna, no to tak jest, nie?
Enemy napalm has been deployed. Be careful. Enemy in sight. Headshot. Enemy sentry gun has been destroyed. Targets in sight. Our sentry gun has been destroyed.
Dobrze.
Reloading. Enemy contact. Sentry gun ready for deployment. Bravo. Airstrike is ready.
Ale ich tam było. Jakbym dał Sentry Guna, to by było dobre. Ale nie dałem, no trudno. Mam też taki granatnik, to jest też dobre.
Targets in sight. Losing B.
Chyba nie. Ale ich wymyciłem tam. Dobra. Ale widzicie, dużo jest akcji i nic się nie zawiesza, a jest ustawione na maksa.
Heads up. Enemy U A V spotted.
Ta nowa aktualizacja chyba coś dała. Również nieźle. Delikatne takie są czasami.
Losing Bravo. Our sentry gun is losing this fight.
Aj, z boku, z boku, no. Benchmark pamięci wewnętrznej pięćset dziewięćdziesiąt siedem odczytu, dwieście sześćdziesiąt dwa zapisu. Jest to bardzo dobry wynik w tym przedziale cenowym. Kamera. A kamera, wejdźmy sobie w ustawienia Pro i w ustawieniach Pro możemy strzelać rawy lub J P G lub obydwa jednocześnie. Jest też taka możliwość. cztery na trzy tutaj widzimy, są piękne. Jest pięknie zademonstrowane. W wideo Full H D sześćdziesiąt to jest max, jest dedykowany tryb makro. Pięknie. Jest i telefoto, ale jest to wszystko cyfrowy telefoto, więc tutaj nie ma się na czym rozwodzić. Ultra res, czyli ten strzał pięćdziesięciomegapikselowy. Dawaj to. Ja wam coś pokażę jeszcze, no bo wiesz, pięćdziesiąt megapikseli robi robotę, nie? Ale jak to się strzela? Popatrz. Może na czymś innym. No dobra, niech będzie tak, o. pięćdziesiąt megapikseli. Bam. I to zdjęcie już jest. A w najnowszych smartfonach fla-, flagowych zrobi zdjęcie pięćdziesiąt megapikseli i ono je wczytuje, wczytuje, wczytuje. Przynajmniej pięć sekund. A tu jest od razu wham, bam i dżem. Hmm. To mi się podoba. Foto regularne, oczywiście w H D R-ze można foto strzelać, wideo w H D R-ze nie znalazłem, żeby taka była możliwość. Ym, mamy tu ustawienia, jest oczywiście portrait mode. Ładnie nas tutaj przy uśmiechu nas tutaj strzela. O, proszę bardzo. Night Vision, czyli nocne strzały i more. Dual capture. Dual capture we, dla wideo i dla foto. Możemy sobie tutaj wejść gdzie mm, chcemy i jak chcemy. Zobaczcie sobie sample.
Czego dowiedzieliśmy się z tego wideo? Dowiedzieliśmy się, że telefon dobrze trzyma się w dłoni. Odcisk linii papilarnych działa szybko i niezawodnie. Problemy takie początkowe z optymalizacją tapety, które na pewno zostaną tutaj yy, zaktualizowane, można powiedzieć. Gra się bardzo przyjemnie, jak i słucha się bardzo przyjemnie. Bateria trzyma cały dzień, spokojnie. Nie jest to może najlepsza bateria na świecie, ale zdecydowanie lepiej trzyma niż te najnowsze flagowce, pomijając Samsung Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra, który no tam bateria jest jednak, jed-, jednak, jednak jeszcze, ale tutaj też tutaj nas nie zawodzi, cały dzień spokojnie. Piękne zdjęcia, szybkie zdjęcia, tu chodzi, że ten smartfon jest szybki w, w sferze zdjęć i bardzo łatwy w obsłudze. On tutaj jest, on jest, nie jest szeroki. Zobaczcie, jak, jaka, jak jest konkurencja szeroka, no, jaki ten smartfon jest szeroki. Zobacz. No to jest bardzo szerokie urządzenie, dużo szersze. Może nie tak dużo, ale tego się trzyma lepiej w dłoni, przynajmniej dla mnie. Ja sobie go złapię i pik, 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 zdjęcie mogę szybko strzelić, a ten to taki jest, wiecie, klocuch. No jest szeroki, no. Ja może ja mam za krótkie palce, nie wiem, ale bardziej przyjazny.